Cześć! W tym odcinku przyjrzymy się nowemu flagowcowi od Xiaomi, czyli modelowi piętnaście Pro. Zapraszam do oglądania. Xiaomi piętnaście Pro do kupienia jest w sklepie Trading Shenzhen. Przesyłka po zakupie dociera do nas bez dodatkowych opłat. Link do zakupu tego i innych modeli znajdziecie w opisie razem z instrukcją, jak kupować w tym sklepie. Telefon otrzymujemy w klasycznym dla Xiaomi pudełku z klasycznym zestawem, czyli papierologią, kluczykiem do tacki SIM i silikonowym case'em, który nie jest przeźroczysty, co dla mnie jest akurat plusem. Poza tym w pudełku znajdziemy kabel U S B C trzeciej generacji i ładowarkę ścienną o mocy dziewięćdziesięciu watów. Pierwszym skojarzeniem po wyjęciu piętnaście Pro z pudełka było to, że wygląda jak iPhone szesnaście Pro. Jego wymiary to niecałe sto sześćdziesiąt dwa milimetry na siedemdziesiąt pięć milimetrów, a grubość to osiem i trzydzieści pięć setnych milimetra. Waga to dwieście trzynaście gramów. Premium Feeling w piętnaście Pro daje matowa, prosta aluminiowa ramka dookoła bryły, która umożliwia nawet postawienie telefonu pionowo na jednym z boków oraz matowe plecy. Wygląda to fajnie, ale powoduje, że telefon z łatwością potrafi wyślizgnąć się z dłoni. Problem ten znika, gdy założymy silikonowy case, ale wraz z nim znika zachwyt nad wyglądem. Warto też dodać, że telefon ten posiada certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, ale pozwólcie, że nie będę testował wodoodporności. Od dołu znajdziemy gniazdo U S B, mikrofon, głośnik i tackę SIM. Po prawej stronie włącznik i przycisk głośności. Port podczerwieni i dodatkowy mikrofon znajdziemy na wyspie aparatu, a dodatkowy głośnik stereo jest głośnikiem rozmów. No i to tyle. Prawda, że minimalistycznie? Mi osobiście taki układ się podoba, jednak pierwszy raz mam wrażenie, że ten telefon jest po prostu niewygodnym klocem. W case'ie używa mi się go niewygodnie. Aktualnie moim telefonem codziennego użytku jest Vivo X sto Pro i uważam, że jest on o wiele zgrabniejszy. Na pochwałę zasługuje też nowy czytnik linii papilarnych, który jest ultradźwiękowy. Działa on niesamowicie szybko i precyzyjnie, ale jedyny minus tego rozwiązania to konieczność zastosowania specjalnych folii ochronnych na ekran. Xiaomi rekomenduje stosowanie ichniejszych folii ochronnych, które zapewniają w stu procentach prawidłowe działanie czytnika. Skoro o przodzie mówimy, to ekran o przekątnej sześć i siedemdziesiąt trzy setne cala pokryty jest szkłem Xiaomi Dragon Crystal Glass, który chroni nowy AMOLEDowy wyświetlacz Dolby Vision, który nie dość, że zużywa mniej energii niż w poprzednich modelach, to dodatkowo zapewnia świetny obraz dzięki dwunastobitowej głębi kolorów i pełnemu wsparciu palety barw D C I P trzy. Dodatkowo jasność w piku wynosi trzy tysiące dwieście nitów, co idealnie sprawdza się, by zamienić telefon w czytnik e-booków. Xiaomi piętnaście Pro posiada też super cienkie ramki i względnie małe zaokrąglone krawędzi ekranu, dzięki czemu powierzchnia wypełnienia jest niesamowicie duża.
Ale osobiście wcale nie zauważam tej dużej powierzchni. Ciągle widzę czarne ramki dookoła i nawet mam wrażenie, że zarówno aluminiowa ramka dookoła obudowy, jak i sam czarny pasek jest porównywalny, jak nie nawet delikatny mniejszy znajdziemy w Vivo. Czy Xiaomi piętnaście Pro to mocny i wydajny telefon? No oczywiście, przecież wyposażony jest w najnowszy procesor Snapdragon osiem Elite, który pracuje z taktowaniem do cztery i trzy dziesiąte gigaherca, a za grafikę odpowiada układ Adreno osiemset trzydzieści. Pamięć wbudowana dostępna jest w zależności od wariantu od dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów do jednego terabajta i jest to U F S cztery kropka zero. Pamięć RAM również w wariancie do wyboru od dwunastu do szesnastu gigabajtów i jest to L P D D R pięć X. To wszystko pracuje w oparciu o system Android piętnaście z nakładką HyperOS dwa. Tę konfigurację Antutu wycenia na ponad dwa miliony punktów, a Geekbench na blisko trzy tysiące punktów w teście single core i niecałe dziewięć tysięcy w teście multicore. Jest jednak jedna rzecz, która podczas testowania benchmarkami mnie zaniepokoiła, a mianowicie wysoka temperatura i zauważalny spadek wydajności. Antutu po teście wręcz zmęczyło ten telefon, dobijając temperaturą procesora do blisko sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Po wyjściu z aplikacji spadek płynności był zauważalny, a plecy telefonu nieprzyjemnie gorące. Sytuacja ta nie powtarza się podczas normalnego użytkowania i grania w gry, także jest to niepokojące, ale nie dyskwalifikujące. Ta wysoka wydajność zasilana jest baterią o pojemności sześć tysięcy sto miliamperogodzin, która jest znacząco większa niż w poprzednich modelach czy też innych telefonach. Rozpoczynając testy i zabawy z tym telefonem właśnie, z baterią naładowaną w stu procentach, praktycznie dwadzieścia godzin użytkowania nie zmusiło mnie do ponownego ładowania. Muszę przyznać, że jest to całkiem imponujący wynik. W razie potrzeby do pełna naładujemy ten telefon w zaledwie czterdzieści minut. Przejdźmy teraz do kamery. Z góry informuję, cokolwiek będą mówić inni recenzenci, u mnie kolejny raz obiektyw nie paruje. Patrząc na specyfikację, można stwierdzić, że aparat Xiaomi piętnaście Pro jest prawie identyczny z poprzednikiem, ale aparat teleobiektywu został nieco ulepszony. Tym samym ktoś może pomyśleć, że jakość będzie niezmienna, jednak postęp w jakości jest zauważalny i wynika on ze zmian w zarówno algorytmie, jak i doskonalszej sztucznej inteligencji od Xiaomi. Zdjęcia są ostre, mają dużo detali i mniej szumu. Główny aparat to sensor OmniVision z przesłoną f jeden kropka cztery i zmienną ogniskową od dwudziestu trzech milimetrów do trzydziestu pięciu milimetrów. Oczywiście jest to ekwiwalent, a nie rzeczywisty rozmiar. Z tego co zauważyłem, straciliśmy możliwość regulacji przesłony. Z jednej strony szkoda, ale z drugiej chyba nigdy jej osobiście nie zmieniałem w czternaście Ultra.
Szeroki kąt to sensor Samsung S pięć K J N jeden o przesłonie f dwa kropka dwa i na końcu teleobiektyw Sony I M X osiem pięć osiem z przesłoną f dwa kropka pięć. Mimo że każdy aparat ma różną przesłonę, to szczerze mówiąc nie widzę różnicy w jasności poszczególnych aparatów. Jedynie co mnie niepokoi, to winieta w trybie portretowym, ale poza tym zdjęcia wychodzą naprawdę świetnie. Laserowy autofokus działa precyzyjnie, a gdyby się gubił, to zawsze możemy go poprawić, wskazując punkt ostrości na ekranie. Oczywiście zdjęcia z trybu tele w pewnym momencie wspomagane są sztuczną inteligencją i o ile w niezbyt wymagających fotkach A I potrafi dobrze odtworzyć zdjęcie, tak w napisach już potrafi się gubić. Filmy są również wysokiej jakości, a do tego H D R został wzmocniony. Maksymalnie możemy nagrywać w osiem K i trzydzieści F P S-ów.
cztery K sześćdziesiąt F P S-ów. Test autofokusa. Laserowy autofokus. Bardzo fajne, płynne przejście ostrości. Przy okazji sprawdzimy, jak tutaj działa wytłumienie hałasu. Dobrze. No i stabilizacja obrazu, optyczna stabilizacja. W tej chwili sobie idę, a teraz biegnę. No i zatrzymanie. Zobaczmy jeszcze raz autofokus na innym tutaj elemencie. No bardzo fajnie to wygląda. cztery K sześćdziesiąt F P S-ów i zobaczmy, czy widać przejścia pomiędzy aparatami. Tutaj między podwójnym a pięciokrotnym zbliżeniem widać przeskok, dziesięciokrotne, no i maksymalnie możemy mieć piętnastokrotne powiększenie. Ale muszę powiedzieć, że jakość jest bardzo dobra.
W przypadku cztery K trzydzieści F P S-ów tutaj przełączenie też jest widoczne i maksymalny zoom jest również piętnastokrotny z włączoną optyczną stabilizacją obrazu. Przednia kamera w porównaniu do tyłu jakością nie powala, ale i tak jest już duży postęp w porównaniu do poprzedników. Jeżeli oglądaliście wszystkie moje recenzje, to pamiętacie, że narzekałem głównie na brak cztery K i sześćdziesięciu F P S-ów, no i teraz w końcu to mamy. Również możemy nagrywać filmy z H D R, ale to i inne ulepszenia dostępne są wyłącznie w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p i trzydzieści F P S-ów. Mimo to ważne, że coś konkretnie ruszyło do przodu.
Z pozostałych zalet tego telefonu muszę przyznać, że w końcu dźwięk z głośników jest satysfakcjonujący mnie. Nie ma od dawna współpracy z Harmanem, ale za to Dolby i ichniejszy Hi-Res Audio daje się usłyszeć. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. W przypadku łączności mamy Wi-Fi siedem, Bluetooth pięć cztery, no i wsparcie dla sieci B dwadzieścia, co może sugerować, że piętnaście Pro w niezmienionej konfiguracji sprzętowej trafi też na rynek europejski. Podsumowując, czy warto kupić Xiaomi piętnaście Pro? Uważam, że tak, o ile mamy model starszy niż z serii czternaście. Mimo że wydawać by się mogło, że zmiany są kosmetyczne, to jednak jest tutaj dużo nowości i usprawnień, które powodują, że ten telefon otrzymuje trzy razy tak i zasłużenie przechodzi do loży mocnych flagowców. Tymczasem dzięki za uwagę, mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś wątpliwości i pytania, zapraszam do komentarzy. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama, Facebooka i TikToka. A jeżeli jesteś moim nowym widzem, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych zakupów, cześć!